Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. To jest taki film z rozpakowywaniem zakupów i pokazywaniem, co ostatnio kupiłam, czyli taki haul, tak? Coś takiego. Też nagrywałam dzisiaj taki materiał na TikToka, raczej na rolkę tego wrzucać nie będę, więc jak chcecie zobaczyć trochę więcej, jak dzisiaj mi dzień mijał, to podlinkuję Wam też tego TikToka w opisie na dole. I ogólnie mam tutaj taki mega miszmasz rzeczy bardziej niepotrzebnych niż potrzebnych, ale tak zwana terapia zakupowa u mnie dzisiaj po prostu wjechała, bo po 3 dniach po prostu siedzenia tam w rogu, w łóżku i pracy na komputerze i po prostu spożywania lodów na śniadanie, obiad i kolację stwierdziłam, że skoro już się obrobiłam z mojej pracy, mam teraz taki fajny, długi weekend, mam też jakieś plany, ale dzisiaj miałam taki dzień na zasadzie mogę zrobić co chcę. No i właśnie byłam w Stanford, później jeszcze byłam w TK Maxie, w Mark & Spencer na toście, więc pokażę Wam, co przyniosłam do domu. Dla moich chłopaków dokupiłam tak zwane podkoszulki, czyli takie koszulki, które się wsadza pod koszulę, bluzkę, sweterek i tak dalej. Takie właśnie na ramionczkach. I te z Mark & Spencer, powiem Wam, że pierwszy raz kupiłam chyba im w zeszłym roku i one jakościowo są cały czas fantastyczne, nic się z nimi nie stało, bo kupowałam wcześniej w Primarku te właśnie podkoszulki i one to były po prostu o wiele, wiele tańsze, ale jakościowo to była po prostu masakra. Po jednym praniu, jak prasowałam, to już widziałam, że szew jest z innej strony, materiał robi się cienki, pieluchowaty. Zaczynają gdzieś tutaj właśnie na przeszyciach na dole po prostu te szwy pękać, to się zaczęło pruć. Mówię, a idź pan w cholerę, i po prostu kupiłam trzy nowe, więc te stare po prostu wyrzucę i może jeszcze dokupię jedną parę, jedną paczkę, bo właśnie w paczce są 3 sztuki. Muszę zobaczyć po prostu, ile tam jeszcze tego mają. I w Marku kupiłam też na dziale Home taką świeczkę, którą widziałam właśnie w nowościach na stronie. I to jest świeczka tutaj, czekajcie, o, z tej strony widać, że to jest Londyn. Mamy Big Bena, mamy London Eye, no i taką też typowo londyńską zabudowę. I tutaj ta świeczka jest właśnie taka ala żelowa, w niej są zatopione takie, nie wiem czy światełka, czy co, ale ja widziałam na stronie, że to wygląda jakby po prostu ten efekt od świeczki dawał takie wrażenie, jakby tutaj w środku była dodatkowa, wiecie, taka lampeczka, jak na lampki, jak na choinkę, ale sobie myślę, że przecież tego się nie włącza, więc ja nie wiem, jak to będzie wyglądało. What? Tutaj też przywiozłam, ale to nie wygląda zbyt dobrze, bo się obróciło do góry nogami i w ogóle się tu przykleiło i muszę to ogarnąć, ale kupiłam też w Stanford ciastko tutaj dla Dla Andrzeja. Ja nie jadłam, bo wiedziałam, że później pojadę na tosta do Marks & Spencer. I to jest takie ciasto orzechowe, peanut, coś takiego a la Snickers. Mojemu Szymonowi słodyczy nie kupuję, bardzo rzadko, raz na jakiś czas, ale to przeważnie gdzieś z rana czy do południa, ale mówię bardzo rzadko, bo im później mu dam, a już broń Boże wieczorem coś słodkiego, to mi później po ścianach chodzi i spać nie może i po prostu jest <laughs> masakra, więc raczej on jest słony, jak chodzi o przysmaki. W second handzie, nawet nie wiem gdzie to kupiłam, w Stamford, patrzcie, jaki zajebisty pierścionek. Ja lubię takie oczka, takie duże pierścionki, takie statement. On kosztował 2 funty. Nie wiem, czy to jest miedź, czy z czego on jest zrobiony. No ale spodobał mi się niesamowicie. Ja bardzo lubię taką dużą biżuterię i raczej rzadko się zdarza, żebym ja znalazła w second handzie, czy ogólnie mam problem z pierścionkami, bo coś mi się podoba, to często po prostu nie ma mojego rozmiaru. A tutaj taki pierścień wielki, no bardzo mi się podoba, tym bardziej teraz jak tak bardziej na lewą rękę. Jak teraz jeszcze nie mam paznokci, to myślę, że taka im większa biżuteria, tym lepiej wygląda. No przynajmniej mi się to bardzo podoba. Także muszę go tylko umyć, no i mam nadzieję, że będzie mi się fajnie, fajnie nosił. Ja się muszę trochę sprężać z tym nagrywaniem, bo nie wiem, ile nam światła zostało, a chciałabym do dziennego światła nagrać ten filmik. Na usta sobie nałożyłam jeszcze, zanim zaczęłam, tutaj taką nowość, którą dostałam od Doroty. I to <laughs> półtora tygodnia leżało w opakowaniu, dosłownie przed chwilą to wyjęłam i to jest od marki Fenty Beauty odcień Fussy Flex, czyli właśnie taki świąteczny błyszczyk, to jest teraz jakaś limitka, przepiękny, bardzo mi się podoba, tak wygląda na ustach, czyli taki od razu ten błyszczyk ląduje do plecaka, bo nie mam w plecaku właśnie nic z kolorem. No i jak mówię, tutaj jest mega, mega miszmasz. Kilka rzeczy ze Stamford, które przywiozłam. Dobra, to nie ze Stamford, to z Marks & Spencer. Ale kupiłam chrupki bardzo dobre. Bardzo, bardzo dobre. Jeśli jesteście koneserami, to myślę, że to warto też sobie kupić i spróbować. Coś, co bardzo lubię, na co mam często właśnie ochotę, że coś bym zjadła, coś bym pochrupała, ale nie jestem głodna, ale coś, to to jest to moje coś. Bardzo dobra sałatka. To jest to mniejsze opakowanie. Zjem to na raz. Teraz coś, co jest w mojej takiej top trójce słodyczy życia. Takie rzeczy, jak pamiętam, byłam kiedyś z Martyną, to już było chyba w zeszłym roku albo 2 lata temu, w Londynie w takiej jednej restauracji i tam był taki deser, który smakował jak kracuchy z ananasem. To było coś niesamowitego, coś przepysznego, co zapamiętam naprawdę na bardzo, bardzo długo. Ale odkryłam ostatnio w Marks & Spencer właśnie orzechy pekan i to jest ta blonde roast czekolada karmelizowane.
No to jest niebezpieczne. Jak to się otworzy, to nie wiem, czy się można powstrzymać, żeby zjeść to na 2 albo 3 razy. To jest po prostu mój słodycz życia. Kocham, uwielbiam i kupiłam 2 opakowania. 3 funty, no dosyć dużo na takiego jednego słodycza, ale no grzechu warty. Jak teraz też jechałam do Polski, to wzięłam jedno opakowanie Oli, żeby sobie przetestowała, że sobie zjadła, spróbowała i też po jej minie myślę, że jej naprawdę smakowało. No i dobra, tu też mam nauszniki, ale to kupiłam je na lotnisku teraz jak leciałam, bo właśnie podobało mi się, jak Martyna miała nauszniki. Mówię, kurde, fajne to, bo jak się nosi przylis czy takie włosy, to jednak ważne, żeby te uszy było ciepło i kupiłam je na lotnisku w sklepie Accessorize. Takie czarne, włochate, fajne, fajne, sprawdzają się, polecam, jeśli nie chcecie czapki. W second handzie kupiłam, to chyba 3 funty, 3,20, ile to tam kosztowało mnie? 3,99. Taka zimna panterka i to jest taki elegancki, wiecie jak w latach 90. Wszystkie panie na osiedlu miały lisa, to ja też kojarzyłam, że był lis, taki właśnie, który się tak dziobem spinał do kity i tak chodziły panie po osiedlu, albo właśnie były takie szaliczki a la futerka. I tak patrzyłam na to, mówię, kurde, fajne, bo ja mam właśnie szary ten płaszcz, w ogóle ten second handu też. I patrzcie, to jest coś takiego. Tylko muszę się zastanowić właśnie, jak ja mam to zapinać. Czy to tak o po prostu, tak jakoś ten, czy jak to się nosi, bo nie miałam takiego wcześniej szaliczka, bo tutaj widzicie jest taka jakby pętelka, żeby go zaplątać, więc jeszcze będę musiała do tego dojść. Myślę, że tutaj też broszka by fajnie się sprawdziła, żeby jakoś tak sobie to, no nie wiem, ale spodobało mi się. A wiecie, ja panterki nie mam, bo jeszcze na taką chłodną nie trafiłam, a to zobaczyłam, mówię, kurde, fajne, to i będę to nosić, bo podoba mi się, a też jest jakby mniejsze, węższe niż taki klasyczny szal. Made in England. No dobra, tylko to trzeba jeszcze wybrać, bo to second handu wiadomo. W second handzie kupiłam też coś, czego się w ogóle nie spodziewałam, że kupię w second handzie, ale kupiłam za funta lakier z Essie. I on ma takie piękne właśnie różowo-fioletowe drobinki. To jest po prostu lakier brokatowy. Już widzę, że słońce zachodzi, ale bardzo mi się ten lakier spodobał. Właśnie tak otworzyłam, patrzę, mówię, nie no kurde, prawie pełno. Może ktoś kupił, pomalował sobie raz paznokcie. Moje paznokcie wyglądają tak. No tutaj widać, że mi się trochę jakby te dwa zwłaszcza tak poszarpały tu od góry. Mam taką odżywkę na nich teraz. Daję sobie lakiery brokatowe i podoba mi się to. I ogólnie chciałam kupić jakiś lakier brokatowy, a mówię, za funta to grzech nie brać. Także wrócił ze mną do domu.
Tutaj, a to jest moja meśka. Tam była taka jedna aktorka, która grała kowbojka i ona miała taki amerykański, angielski, że mało kto ją rozumiał, bo miała taki jakiś akcent i ona gdzieś tam kiedyś powiedziała meśka i my się tak z tego śmialiśmy, że teraz na wszystkie myszki mówimy meśki. I mam taką jedną meśkę jesienną z dynią, a znalazłam jeszcze taką meśkę tutaj, którą można sobie posadzić. To jest meśka zimowa. Zimowa, bo ma szalik i bo ma taki czerwony kubraczek, czyli mamy zimową meśkę. I ogólnie chciałam sobie jakoś tą półkę teraz takiej jesiennej zrobić na zimową, więc mam nadzieję, że w najbliższych dniach uda mi się właśnie to zrobić. W Stamford też jest piękna galeria, gdzie można wejść. Jak ktoś ma zbędne 70 tysięcy, może kupić piękny, piękny obraz. Ja Wam podlinkuję to miejsce w opisie na dole, ale tutaj właśnie rozmawiałam tam z panią, to już byłam tam chyba drugi czy trzeci raz. Pytałam się, co tam u nich teraz się ciekawego dzieje i właśnie dałam też taką ulotkę z tym, co będzie w najbliższym czasie. Można przyjść, chyba tylko trzeba zadzwonić tam wcześniej, nie wiem, zobaczę kiedy co tam się dzieje. Jest też sklep z takimi rozsądniejszymi cenami, to jest chyba nazywa Stamford Art. I tutaj, ja nie wiem, czy to pokazywałam na vlogu, chyba. <clears throat> Czekajcie, bo to kubek z boku, chyba nie, ale mam tutaj taką swoją małą galerię. Takie mam dwa obrazy. Tutaj mam z Włoch, schody hiszpańskie. <clears throat> Przepraszam, tu mam z Paryża. I postanowiłam sobie, że chciałabym tutaj właśnie mieć jak najwięcej takich, nawet nie że printów, tylko bardziej obrazów. Jak coś mi się spodoba, to właśnie chciałam sobie kupować i powoli taką galerię sobie tutaj zbierać. I docelowo też bym bardzo chciała wszystkie te printy z Desenio, które mam w salonie, po prostu out i zrobić też galerię właśnie obrazów. Że jak gdzieś jedziemy, to ja za każdym razem teraz wchodzę do takiej galerii, szukam. Byłam też teraz w Warszawie, też szukałam, patrzyłam, ale nic mi w oko nie wpadło. I tutaj kupiłam tu jest certyfikat numer 22 z 75 Gallery Stamford, tak to się nazywa. Na razie nie będę tutaj wyjmowała z folii, żeby się nie zniszczyło. Muszę sprawdzić, jakie są wymiary i zamówię sobie jakąś fajną ramkę też Rose Gold na Amazonie, bo te właśnie dwie, co tutaj mam, to mam z Amazon. One chyba coś około 30 funtów kosztowało, to dosyć dużo, ale jakościowo są naprawdę bardzo fajne, więc tutaj mamy Rutland Water. I tutaj jeśli chodzi o te kolory, myślę, że to będzie fajnie wyglądało, coś będzie się wyróżniało, ale kolory są takie właśnie letnie. I tak pomyślałam, że kojarzy mi się to z naszą sesją ślubną, bo my na sesję ślubną pojechaliśmy też między innymi na Rutland Water i też tutaj właśnie przy tym kościółku też mamy fajne takie zdjęcie, gdzie siedzimy na ławce i tak między nami jest taki napis Always i to bardzo, bardzo lubię to zdjęcie, więc stwierdziłam, że tak, to mi się spodobało, wpadło mi w oko, więc się cieszę i to chyba 75 funtów kosztowało. I tutaj kupiłam sobie Bluzkę z cekinami, jakiej w życiu nie widziałam. Jak są bluzki z cekinami, to są albo czarne, srebrne, albo złote. I jest ten właśnie sklep Oliver Bonas. I to jest taki sklep, że tam jest bardzo dużo fajnych rzeczy, które są w tak chorych cenach. Jakieś spinki do włosów za 18 funtów czy za 30. I tak mówię, przecież to jest wszystko na Temu można kupić, czy na Etsy za połowę tej ceny. Więc tam nieraz wchodzę, żeby popatrzeć, poglądać, a zawsze wychodzę z komentarzem: ile? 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 No nie. Jakbym na prezent dostała czy gift card tam, to bym od razu wiedziała, co chcę, ale kupiłam tam właśnie przed wyjazdem do Włoch koszulę. No ale nie było vloga, to nie wiecie, którą. Miałam taką zieloną koszulę właśnie z wiskozy, kupiłam ją tam na przecenie. I tutaj jak zobaczyłam teraz tą bluzkę z cekinami, to mówię, ja ją potrzebuję. Ja ją potrzebuję. Ja po prostu znajdę w tym roku jeszcze kilka okazji, żeby ją założyć i po prostu jest fantastyczna. Ja postaram się ją znaleźć i podlinkuję ją Wam w opisie. Wow! Na dole. Jak jesteście tak jak ja ciemnym latem, to to są też te kolory komplementujące nasze tęczówki. No ja przepraszam. No, może nie z tą pomadką, z trochę innym makijażem, ale patrzcie na to. Jak ja to zobaczyłam, patrzcie, jeszcze teraz jest ciemno, a wyobrażacie sobie to w takim wieczorowym świetle. To jest taka długość, jak ja lubię. Jak ja mam 1,70 m, to to jest taka fajna i do spodni, i do spódnicy. Ale jest po prostu, no, coś niesamowitego. Cekiny dla mnie lekiem na całe zło. Jak ja to zobaczyłam, to od razu mi się zresetował mój okropny humor, który mam od kilku tygodni, bo po prostu życie mnie testuje, uniwers, Merkury, Jupiter i Księżyc, i cały Układ Słoneczny, i droga mleczowa. Droga mleczowa, droga <laughs> mleczna. Wszystko mnie po prostu testuje. Ale zobaczyłam tą bluzkę z cekinami, to mówię, zresetowałam się. Od razu jest mi lepiej. No po prostu nie mogę się doczekać, aż ją założę. To jest rozmiar 18, ona kosztowała 50 funtów i powiem wam, że dużo mówię, ale jakby nie biorę. Popracowałaś sobie w tym tygodniu, zarobiłaś, zasłużyłaś, a kup se, a co ci, co żebyś miała na koncie, byś na to patrzyła, da ci to tyle radości jak ta bluzka? No nie, więc jakby tutaj kupiłam. I ja już w ten weekend myślę, że ją założę. Miałam coś innego założyć, ale założę sobie tą bluzkę. I po prostu kocham ją. Kocham ją, uważam, że to jest właśnie porcja szczęścia, której potrzebowałam. No nie mogę uwierzyć w to, jak ona jest piękna. I może jeśli szukacie też jakiejś takiej cekinowej bluzki. Ogólnie uważam, że cekinową bluzkę warto mieć, bo ja w zeszłym roku, jak jechałam na Ewy urodziny, jak byłyśmy na tym brunchu drag queen w Manchester czy w Liverpool, gdzie myśmy to były?
W Liverpool. To kupiłam sobie właśnie taką srebrną też bluzkę w Marks & Spencer. Później sobie kupiłam taką błyszczącą spódnicę i cekiny, myślę, że są okazje w ciągu roku, gdzie można cekiny założyć, bo to nie musi być okres świąteczno sylwestrowo-karnawałowy, jak macie urodziny, czy jest jakaś impreza, czy ogólnie macie babskie spotkanie i macie dress code, żeby się odpindrzyć, jak macie ochotę, to wtedy można sobie założyć. Albo po prostu założyć, jak macie ochotę, bo nie trzeba czekać na okazję, żeby nosić ciuchy, bo okazja jest codziennie. Wy jesteście okazją, także nie wymyślałam tego sama, widziałam to dziś na jakimś memie, ale to sprawiło mi bardzo dużo radości i jestem bardzo podekscytowana na tą bluzkę. Jak Andrzej przyjdzie z pracy, powiedziałam mu, że coś sobie kupiłam, ja ci nie wyślę zdjęcia, bo będziesz musiał to zobaczyć. I aparat na szczęście trochę rozjaśnia, bo jest już ciemno na polu. Chrupki tylko sobie przyłożę. I teraz mam tutaj całą bardzo ciężką torbę z TK Maxa. Nie pomyślałam, że dzisiaj będę w TK Maxie i nie wzięłam tej swojej karty zniżkowej, więc trochę mnie bolało, jak musiałam zapłacić. Ale po kolei pokażę Wam, co kupiłam. I teraz tak. Ania z Melton, jeśli oglądasz to teraz, to nie oglądaj przez najbliższe kilka minut. Napiszę Ci, do której minuty możesz teraz przeskoczyć, bo kupiłam Ci parę rzeczy, a chcę je pokazać w internecie, a nie chcę, żebyś Ty widziała, widzimy się za jakiś czas. Więc widzimy się za jakiś czas i właśnie stwierdziłam, że zrobię Ani takiego właśnie... Co to się... O nie, rozwiązało się. Że zrobię Ani takiego Mikołaja, więc kupiłam, myślę, całkiem ładne opakowanie na prezencik. I prezencikiem Ani pierwszym jest, to jest ogólnie taki zestaw, nazwałam to zestaw relaksacyjny. Muszę tylko tu wiadomość, ceny pościągać. Ale patrzcie, taki zestaw z kubkiem, kubek sweterek, bardzo myślę taki zimowy. Tutaj mam gorącą czekoladę i pianki, ale ogólnie myślę, że taki naprawdę fajny ten kubek, no 10 funtów ten taki zestaw kosztował. I wzięłam jej jeszcze sole do kąpieli, <clears throat> takie duże. I jeszcze jej tutaj wsadzę jakieś swoje ulubione maseczki, tylko muszę kupić, ja już nie miałam dzisiaj możliwości wejść do Bootsa. No i wzięłam taki zestaw relaksacyjny. Wanna, maseczka i kakao. Myślę, że super. Ja bym się ucieszyła. Więc <clears throat> coś takiego. I teraz tak. Nigdy nie miałam, ale tak zobaczyłam go i ja mówię, ja w tym roku sobie dekoruję... Ja sobie dekoruję coś na święta. Po prostu mam ochotę. W tym roku mam wyjątkowo ochotę i po prostu też w weekend będziemy w takim miejscu, gdzie mam nadzieję, że kupię coś fajnego. Ale tutaj kupię takiego dziadka do orzechów w TK Maxie. Taki całkiem duży, na półce go postawię tam, gdzie dynie były. Gdzie są jeszcze dynie tak naprawdę. 12,99. No myślę, że naprawdę fajny. O, i będzie dziadek i Meśka.
Dziadek i Myśka. <clears throat> Fajnie, fajnie. I świeczka z Mark & Spencer. I tutaj, o, jeszcze to, do kąpieli, bo mówię, cały czas jak biorę kąpiel, to sypię sobie sól, daję sobie jakąś kulę. Dostałam też teraz, jak byłam w Polsce na analizach, prezent od jednej właśnie widzki, uczestniczki też. Dostałam właśnie kulę do kąpieli, które bardzo ładnie pachną. Dzisiaj mam nadzieję sobie zrobię właśnie kąpiel. I znalazłam też tutaj właśnie taki płyn do kąpieli. Mam nadzieję, że mi to zrobi fajne bąbelki. Lawenda i bergamotka. 3,99. Także dobra cena, takie do przetestowania. I wzięłam też, gdzieś tutaj mam jeszcze olejek lawendowy, taki do kąpieli. Na taki pełny relaks, pełny chill. No i teraz mam tutaj już takie rzeczy typu talerze. Szukałam już od dłuższego czasu zimowego kubka. I to nie jest jeszcze ten mój ideał, na którym będę piszczeć, ale zrobię sobie na pewno w tym kubku herbatę. Eho! Mam ciekawe, czy odbija, niekoniecznie. I ten kubek kosztował 4,99, duży, ale na szczęście nie ciężki. Także taki z choinką, naprawdę niezły, niezły dzban. Także od razu go umyję i robię sobie herbatę z cytryną i miodem, bo mam mega ochotę. Tutaj kupiłam, wiecie jak jest w TK Maxie. Ja zawsze, inaczej, mam czasem w głowie zamysł, co bym chciała kupić, ale to TK Maxx wam powie, czego potrzebujecie, bo jak coś wam wpadnie w oko, no to wiadomo jak w TK Maxie, trzeba kupić, bo później nie będzie. Kupiłam taki talerz listek i stwierdziłam, że to będzie idealny talerzyk na tutaj sosik, a tu dookoła snaczki, rzeczy takie do maczania. Chciałam powiedzieć do macania, do maczania. Myślę, że to jest taki talerz bardzo całoroczny, nie że tam, nie wiem, jesienno-zimowo-świąteczny, no bo listek to listek, myślę, że jest bardzo neutralny i uniwersalny. Kupiłam też trzy takie same talerze. One już mi się kiedyś bardzo podobały, później żałowałam, że ich nie kupiłam, bo one mi się kojarzą właśnie z trochę Bolesławiec, trochę Cotswold i te talerze normalnie kosztują 13 funtów za sztukę. To jest jakaś marka Queen, Made in Britain, ale w TK Maxie one były po 4,99 i to jest właśnie taka klasyczna porcelana, którą właśnie widzimy w tych takich pięknych domach, gdzieś właśnie gdzie tutaj na tą angielską wieś jeździmy. Więc stwierdziłam, że po prostu wezmę trzy talerze. On jest taki właśnie piękny, ciemny granat z błękitem i z bielą. Także mam trzy takie same talerze. No i mówię, najważniejsze, że można myć w zmywarce. Wzięłam też dwa typowo właśnie zimowe, mniejsze talerzyki, takie na śniadanie. Ho, ho, ho. Kiedyś tak robiłam chyba vlogmasa, tak mówiłam ho, ho, ho. Prawda? Także taki jeden talerzyk. Chciałam kupić trzy, ale nie podobało mi się trzy. Podobało mi się dwa. I tu taki z Jemiołą, tak? I ten mniejszy był za 3,99. Ja kocham talerze, które są nie do pary. Z małych talerzy i misek nie mam nic do pary. Mam tylko z dużych talerzy właśnie taki chyba jeden zestaw. Pozostałe mam już takie niepasujące do siebie. I tutaj jeszcze mam kilka rzeczy z TK Maxa. Serwetki takie świąteczne stwierdziłam, że kupię. Kupiłam sobie taką wielką scrunchie i mi się ostatnio właśnie podobało, bo widziałam dziewczynę, która miała takiego, wiecie, messy koka i miała właśnie taką mega grubą scrunchie. Nie no, za wysoko to robię. A teraz to będzie głupio wyglądało. Dobra, nie będę pokazywała. Musiałam to zrobić niżej, nie chcę mi się tych włosów czesać, bo już mówię, po prostu za minutę będzie po słońcu, ale właśnie widziałam i to chyba, ona chyba 4 albo 5 funtów kosztowała. I tutaj są włosy i bardzo mi się to podobało, że ona była tak cała na prosto, taka gładka i właśnie miała na koku tak dużo tego materiału. Szukałam srebrnej albo jakiejś takiej fikuśnej, takiej w ogóle od czapy, albo jakiś w kratkę, ale nie było. I tam mi się tak spodobało, mówię, boski kolor. I tutaj mam jeszcze dwie pary kolczyków. Jezus, myślałam, że jedna. Bo mówię tak, wezmę jedne, bo nie potrzebuję, mam kolczyki, ale później sobie myślę, będziesz żałowała. Weź sobie. I ogólnie szukam kolczyków takich dużych cyrkonii w kształcie łezki. Nie dyndających, nie małych, tylko duże łezki. Jakbyście kiedyś gdzieś widziały, to dajcie znać, pamiętajcie o mnie. Te kosztowały niby z 30 funtów na dyszkę, były przecenione. I bardzo mi się spodobało, bo to są właśnie takie wkrętki. Kiedyś widziałam, że Lidia miała jakieś podobne, tylko jej to było za miliony, a moje są za 9,99. I tutaj mam takie wkrętki właśnie, to jest a la róża chyba, coś takiego z takimi drobnymi gdzieś właśnie cyrkoniami. Myślę, że bardzo ładne właśnie na takie na dzisiaj by były też fajne, jeśli chcę mieć właśnie coś subtelnego, ale jednak z tą strukturą. I tu już takie kolczyki in your face. One kosztowały niby z 55, 12,99. Takie, jeśli tylko z jakąś taką, nie wiem, parasolką. Tylko chyba w tym jednym nie ma zatyczki. Ale mówię, kurde, właśnie do golfu, czy do jakiejś takiej koszuli, czy ogólnie do swetrów teraz, do upiętych włosów, takie długie, takie duże kolczyki. Sztos i zajebiście lekkie. W ogóle nie czuć, że mam coś na uszach. Ja mam bardzo krzywo przebite dziurki, ale już po prostu cokolwiek. Tak to jest, jak ci ciocia przebija w kuchni, w domu. Patrzcie. Założę sobie od razu drugiego. No nic nie czuć, po prostu są tak zajebiście lekkie. Uwielbiam to. O, boskie! Walka z czasem, mówię, zaraz będzie po prostu już ciemno. Będzie ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już. A czy zaśpiewanie mogłoby mi zablokować film? Dobra, może przestanę już. Patrzcie na to.
Mega! Mega modowe, mega fashion, do wysokiego koka i w ogóle no kocham je. Do tego czerwone usta, czy jakieś takie mega błyszczące oko, czy jakaś graficzna kreska. Zajebiste są. Złotych nie było, gdyby ktoś był zainteresowany. Także moi drodzy, to wszystko. Pół godziny. A teraz to muszę <laughs> tylko rozpakować, pewne rzeczy podkładać jeszcze, no bo wiadomo, chcę mieć wszystkie świąteczne rzeczy, zanim zacznę coś zmieniać na półce, ale jestem bardzo z tych zakupów zadowolona, więc cieszę się, że tak dzisiaj właśnie spędziłam dzień. A teraz idę robić sobie herbatę, bo marzyłam o niej cały dzień, bo w Anglii nie ma czegoś jak zimowa herbatka. W Coście, w Starbucksie czy gdzieś na takich mniejszych kawiarniach, no niestety się jeszcze nie spotkałam. Także poproszę o kciuka do góry. Kciuk dla zasięgów, jak ja to mówię. Widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.